Siema, witam na moim kanale, jestem Mikołaj. Będą tutaj wrzucane filmy głównie z samochodami, a dzisiaj zaprezentuję Wam moją nową zabaweczkę, Toyotę Celikę z 1992 roku. To jest właśnie moja Toyotka. Mogliście już ją widzieć na poprzednich filmach shorts. Zajmiemy się wymianą opon na takie ładne Nokiany. Poprzednie opony są w średnim stanie. Micheliny. No jak widać popękane. Rocznik to 2017 chyba, z tego co pamiętam. A ich stan jest po prostu okropny. Strach na tym jeździć. Tutaj mamy nowe, ładne, 21 rocznik, wielosezonowe, 195, 60, 15, takie jak powinny być. Tutaj są profil niestety większe, ale teraz będzie ładnie się prezentował na mniejszych, no bo te no, są za duże. Będziemy również lakierować zacisk, no bo tutaj jest taki średni szary, a widzę tutaj ładny żółty. Zajrzyjmy sobie do środka. Z wyposażenia jest tu w sumie mało. Można powiedzieć, że tylko radio z Bluetoothem i elektryczny szyberdach. Szyby mamy w korbie i brak klimatyzacji. Celica przez 33 lata przejechała 291 tysięcy kilometrów i rzeczywiście tyle ma, jest to potwierdzony przebieg. Oryginalny. Zajrzymy sobie teraz pod maskę. Pokażę, co tam siedzi. Silnik 1.6 o mocy 105 koni, bez instalacji LPG, czysta benzyna. Silnik fajny. Jak dba o wymianę oleju, to i przejeździ milion kilometrów bez remontu. Toyotka posiada światła typu pop-up. Spójrzmy sobie do bagażnika.
A bagażnik jak taki samochód dosyć spory. Posiada koło dojazdowe, oryginalną czternastkę. Głośniki stare, bo stare, ale JBL-a grają całkiem nieźle. Tutaj mamy wszystkie niezbędne rzeczy do wymiany. Kobyłki, podnośnik i gdzieś tam jeszcze leży sobie klucz. Bierzemy się za robotę, trzeba odkręcić koła. Pakujemy koła. Za pomocą szczotki drucianej i papierka ściernego czyścimy zacisk. Zacisk brake cleanerem. Oklejony zacisk będziemy malować żółtym Hammerite'em. Najlepsza farba do zacisków.
Tak się prezentuje zacisk po pomalowaniu pierwszą warstwą. Podsumowanie pracy na dziś. Nowa końcówka wydechu założona, setka. Zdjęte koła. Trzeba z tyłu naprawić ręczny, bo jest zaciągnięty, a nie trzyma na tym kole, na drugim trzyma, coś jest nie tak. Z przodu koło zdjęte. Zacisk pomalowany, rano będzie druga warstwa. Także widzimy się już jutro.